O tym, że razem osiąga się więcej, już nie po raz pierwszy można przekonać się w gminie Krosno Odrzańskie. Współpraca na linii gmina-sołectwa układa się bardzo dobrze, czego efekty można dostrzec w wielu miejscowościach. Dzięki takiej współpracy od kilku dni można przemieszczać się nowym chodnikiem w Czarnowie.
Fundusz Sołecki został przeznaczony na tę inwestycję cały. Już od kilku lat przeznaczamy w naszej miejscowości na chodniki. Udaje nam się ze współpracą z gminy, tutaj wielkie podziękowania dla pana burmistrza Marka Cebuli, bo akurat do tego chodnika to inwestycja ponad 60 tysięcy, także 40 tysięcy z Urzędu Miasta nas tutaj wspomogli i mogliśmy w jednym roku zrobić etap tego chodnika. Jakbyśmy robili go sami, to na pewno byśmy potrzebowali 3 lat, żeby udało nam się z Funduszu Sołeckiego uzyskać ten chodnik. A jak widzimy, i cała tutaj ulica, że tak powiem, pięknieje, od razu inaczej się prezentuje, ale też i bezpieczeństwo, to jest najważniejsze, jest już zapewnione, no bo już wszyscy będą się poruszać tym chodnikiem, a nie tutaj drogą. Także jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni.
Z nowej drogi cieszą się nie tylko władze gminy czy sołectwa, ale przede wszystkim mieszkańcy, bo to przecież oni na co dzień będą z tego chodnika korzystać.
Bardzo dziękujemy burmistrzowi za takie dotacje. Tutaj jest sołtys Czarnowa. Bardzo dziękujemy jemu za pomoc, za demontację tego chodnika i jesteśmy zadowoleni jako mieszkańcy Czarnowa. Bardzo dziękujemy za wszystko, naprawdę. Za jego w ogóle starania, w ogóle takie, no. Bardzo dziękujemy jeszcze raz.
Ja jestem bardzo zadowolona, że tu ten chodnik jest, bo żeśmy tak długo czekali na ten chodnik. No i wreszcie zasługa tego naszego sołtysa, że to już ta firma ruszyła tu i fajnie, fajnie, jestem zadowolona z tego chodnika.
Nowy chodnik o długości blisko 400 metrów znacząco wpłynie na bezpieczeństwo oraz komfort mieszkańców, którzy w końcu nie będą musieli przemieszczać się poboczem.
Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. W ramach tutaj naszej wspólnej współpracy fundusz pana sołtysa i gminy powstało 390 metrów kwadratowych, 390 metrów bieżących chodnika. Koszt inwestycji to jest 63 tysiące złotych, z czego 23 tysiące było z Funduszu Sołeckiego, 40 tysięcy z Urzędu Gminy.
Chodnik w Czarnowie, będący efektem połączenia Funduszu Sołeckiego oraz pieniędzy z gminy, to nie jedyna inwestycja na terenie gminy zrealizowana w ten sposób. Bez finansowego wsparcia ze strony urzędu wiele inwestycji mogłoby nie dojść do skutku.
W ramach wykorzystania Funduszu Sołeckiego w ostatnim czasie zrobiliśmy, czy wspólnie zostało zrobione chodniki w Sarbii i w Szklarce Radnickiej.
W Sarbii mieszkańcy także mogą cieszyć się z nowego chodnika, który wpłynie na komfort przemieszczania się pieszych. To także wynik współpracy na linii gmina-sołectwo i połączenie pieniędzy Funduszu Sołeckiego z gminnymi.
Został zakończony chodnik, który był rozpoczęty w 2018 roku za poprzedniego sołtysa. Było około 150 metrów i teraz 150 i 270, także tam około 400 metrów tego chodnika zostało skończone. Dofinansowanie i pomoc Urzędu Miasta, także częściowo są pieniądze sołeckie z Funduszu Sołeckiego, ale bez pomocy gminy byśmy tego chodnika nie zakończyli i za to chcę podziękować to burmistrzowi zastępcy Siemińskiemu, który był w to zaangażowany bardzo dobrze. Tu nawet na zebraniach pomagał, żeby to się dobrze wszystko skończyło. Pani Lilianie też dziękuję, bo i duży wkład tu <laughs> Pelec wniósł, bo tu nawet za nami stoi budka przystankowa, dzięki nim też to powstało.
Dodatkowym elementem poprawiającym bezpieczeństwo w Sarbii jest także przydrożne lustro.
A także w tym roku, co się rok kończy, to bardzo dużą pomoc dostaliśmy do Urzędu Miasta i chciałem to serdecznie właśnie podziękować.
O tym, jak ważna jest współpraca, doskonale wie burmistrz, który od lat rozwija współpracę właśnie na linii gmina-sołectwa, ale nie tylko. Gmina Krosno Odrzańskie to nie samo miasto Krosno, ale także wszystkie sołectwa. Współpraca na tym poziomie jest niezwykle istotna dla całej społeczności, całej gminy Krosno Odrzańskie.
Wspólnymi siłami zawsze można więcej, ale co najważniejsze, chyba nie ma nic tak irytującego jak to, jak rano wychodzimy z domu i codziennie trafiamy na błotnistą drogę albo trafiamy na tę samą dziurę w chodniku, bądź wyjeżdżamy drogą, która jest nieutwardzona, a latami czekamy na realizację takiej inwestycji. Dzisiaj tutaj w Czarnowie wspólnymi siłami możemy się cieszyć nową inwestycją. To jest około 400 metrów bieżących chodnika, który był bardzo istotny z punktu widzenia nie tylko wygody mieszkańców, ale także bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa w ruchu, który tutaj panuje. Tą drogą często przejeżdżają ciągniki wracające z pól, a także samochody, które zwłaszcza w okresie zimowym i kiedy mamy bardzo krótki dzień, często robi się szybko, zapada zmrok, robi się ciemno i jest tutaj ślisko, to to miejsce mogło narażać na niebezpieczeństwo przemieszczające się osoby wzdłuż drogi.
Dzisiaj po tej inwestycji możemy powiedzieć, możemy przejść suchą nogą, a przede wszystkim bezpiecznie. Niech ten chodnik służy mieszkańcom przez następne dziesiątki lat i niech będzie takim symbolem wspólnej pracy dla dobra i na rzecz innych mieszkańców.
Dodajmy tylko, że uchwalony budżet 2021 przeznacza jeszcze większe pieniądze na fundusz sołecki niż w tym roku.